Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku. Bardzo fajna okazja, bo będzie można posłuchać opinii użytkownika, który jakiś czas użytkował maszynę, już zaliczył pierwszy przegląd. Sam pokazuje dokładnie wszystkie elementy składowe ciągnika, właśnie tego, którego tu widzicie, trzydzieści pięćdziesiąt pięć. Też bardzo fajnie mówi o tym, co Państwa na pewno zainteresuje z punktu widzenia kontekstu wyboru tego ciągnika na tle innych oferowanych na rynku. Naprawdę warto posłuchać, bo jest to rzeczowa, konkretna opinia. Dzięki jego filmowi i tego, co sam tam powiedział, będą Państwo mogli wyrobić sobie dodatkową opinię na temat wyrobów Arbos i tego konkretnie modelu trzydzieści pięćdziesiąt pięć. Zapraszam do oglądania.
Witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj Wam poopowiadać o tym ciągniczku Arbos trzydzieści pięćdziesiąt pięć, e, ponieważ w momencie, gdy go kupowałem, nie było żadnej opinii na internecie takiej oprócz tej, e, oprócz tej takiej sprzedażowej, tak typowo gdzieś tam pokazywanej przez korbanków, e, żeby ktoś tam poopowiadał na temat tego ciągnika, tak. E, ciągnik za swoją cenę, około tam stu tysięcy, niespełna sto tysięcy, oferuje całkiem niezłe wyposażenie, bo mamy w standardzie e, przednie obciążniki, e, ogubienie z przodu mamy e, dwieście osiemdziesiąt, z tyłu mamy trzysta osiemdziesiąt. E, ciągnik jest prawie że w pełni mechaniczny, poza, poza kilkoma szczegółami drobnymi, tak, które znajdują się tutaj. Mamy elektrohydraulicznie załączany tylny W O M i elektrohydraulicznie mamy załączany przedni napęd, tak? Poza tym jest, w kabinie znajduje nam się jeszcze włącznik, włącznik od koguta, spryskiwacz szyby przedniej, wycieraczka szyby przedniej, dwa wyjścia hydrauliki też również są w standardzie, światła robocze, no wiadomo, światła do jazdy, podnośnik mamy regulację pozycyjną, siłową i mieszaną. Skrzynię mamy cztery biegi, cztery biegi plus trzy zakresy. Wszystko jest na pełnym, na pełnym rewersie. Co by tu jeszcze? Dwie prędkości W O M-u mamy zmieniane, fajnie pod ręką są. Rewers tutaj mamy w tym miejscu. Też w miarę to wszystko płynnie sobie chodzi, bez jakichś tam problemów. Ciągniczek ma na chwilę obecną przeleć jeżdżone w okolicach gdzieś tam, w okolicach gdzieś tam chyba siedemdziesięciu godzin, może niespełna siedemdziesiąt.
Już niespełna siedemdziesiąt ma, zobaczymy ile on tam pokaże. sześćdziesiąt pięć i siedem, czyli niespełna siedemdziesiąt. W ciągniku dostajemy w wyposażeniu standardowym klimatyzację. Taki zwykły, prosty, najprostszy panel klimatyzacji jest. No wiadomo, roleta tutaj przednia, e, lustereczka. W kabinie jest całkiem fajnie, bo jest dosyć dużo miejsca. Nam, pomimo swoich gabarytów, e, ciągnik jest naprawdę mały, bardzo mały bym powiedział, jak na pięćdziesiąt koni. Tutaj porównując gdzieś tam konkurencję w momencie poszukiwań, tak, no to raz, że zapora cenowa była <laughs> nie do przeskoczenia, no bo tam najtańszy model, jaki udało mi się znaleźć, czy to Deutz-Fahra, czy no Deutz-Fahra, bo tutaj głównie Deutz-Fahr konkurował z nim, no to Deutz-Fahr wychodził chyba, jak dobrze pamiętam, Golas zwykły bez klimy sto siedem, sto siedem netto. No i wraz nie byliśmy w stanie uzyskać takiego rozstawu, jakbyśmy chcieli, bo bardzo ważnym dla nas parametrem był rozstaw kół, tak, bo rozstaw kół musiał się zawierać do stu siedemdziesięciu centymetrów, ponieważ tak mamy nasadzone już uprawy truskawek, no i niestety półtora hektara uprawy nie będę likwidował po to, że dlatego, że zmieniam, zmieniam ciągnik, tak. Jesteśmy już po pierwszym przeglądzie, po pięćdziesięciu godzinach. Tutaj naprawdę serwis od firmy Korbanek, trzeba pochylić czoła i powiedzieć, że na wysokim poziomie stoi jakość obsługi, no bo zadzwoniłem w piątek, w piątek gdzieś tam w okolicach godziny dziesiątej, no i w poniedziałek rano już serwisant był na miejscu. Wszystko, wszystko, że tak powiem, co było do zrobienia, to zrobił, nawet tam więcej, bo jakieś tam delikatne uwagi co do regulacji kolumny kierownicy były, że dosyć ciężko to chodziło wszystko. To usunął. I, i, i co jeszcze? No i przede wszystkim nie szczędził wiedzy na jego temat, tak? No bo e, o co nie zapytaliśmy, jakiekolwiek wątpliwości nie były, czy tak można, czy tak nie można. Odnośnie obsługi oczywiście, tak? Obsługi, obsługi poszczególnych tam podzespołów. E, wszystko nam powiedział. Dodatkowo do tego jeszcze nam e, pokazał no takie pewne niedociągnięcie, które, które, że tak powiem, e, akcja serwisowa właśnie teraz była. W sumie chyba cały czas jest. No i tam przy hydraulice to niedociągnięcie jest usuwane na bieżąco, tak, we wszystkich, we wszystkich maszynach. Ale to za to, za to, że tak powiem, konsument, odbiorca bezpośredni za to, za to nie, nie płaci. W ciągniczku dostaliśmy do pierwszego wyposażenia jeszcze komplet filtrów, wszystkich filtrów na wymianę, łącznie z hydrauliką, z silnikiem, ze wszystkim. No i co? No i tutaj na tym tyle chciałbym się skupić, no bo ten tył tutaj naprawdę fajnie, masywnie jest zrobiony. Nie ma tu żadnego badziewia.
Tu nawet sobie pozwoliłem w którymś momencie mierzyć w Masseyu trzydzieści sześćdziesiąt. Tutaj gdzieś te elementy odciągów bocznych, czy tutaj właśnie gdzieś tam przy zaczepie. No i wszystko, wszystko, że tak powiem, przemawia na plus dla Arbosa, no bo Arbos tutaj te elementy, te mocowanie tutaj ma o dwa trzy milimetry grubsze, aniżeli to jest w Masseyu. Zaczep tutaj ma tak samo, ten suwliwy, czy ten tutaj, ten tutaj samo ucho na końcu nawet ma grubsze niż M F, a tutaj wszystko jest to samo, co w M F-ie. Tutaj na duży plus zasługuje regulacja tego, tego, tego ramienia bocznego, no bo zwykłe, proste, bez żadnych przekładni, bez niczego, nie ma co tutaj się zepsuć, tak? No, no, no nie ma, no jak stanie, to wystarczy to e, jakimś odrdze-, odrdzewiaczem psiknąć i, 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 i wszystko nam ponownie będzie chodziło i zasuwało dalej motogodziny. E, w ciągniczku jest prosty czterocylindrowy silnik. E, prosty czterocylindrowy silnik, bez żadnych, bez żadnych e, common railów, na zwykłej pompie, zwykła pompa mechaniczna. Tutaj mamy sprężarkę od klimatyzacji. No wiadomo, no wiadomo, nie ma co ukrywać, tak, że jest to gdzieś jakiś produkt nie wiadomo skąd, no bo wszystko, wszystko jest napisane, tak? Ale przynajmniej tutaj nam nie wmawiają, że, e, że ciągnik jest nie wiadomo skąd, nie wiadomego jakiego producenta, e, nie wiadomo jakiego producenta, bo nie ma co się oszukiwać. Większość producentów bazuje na częściach z, gdzieś tam z, ze wschodu, tak? No tutaj mamy pakiet chłodnic. Pakiet chłodnic mamy tutaj. E, mamy chłodnicę wody. Wszystko fajnie, tak w miarę dostępnie. Tutaj jakieś tam kratki do czyszczenia są. Jedna, druga. Filtr mamy suchy. Tutaj mamy wskaźnik zabrudzenia. E, co by jeszcze no tu o tym powiedzieć? Fajna sprawa, bo hebel, nie trzeba tam gdzieś tam masy zdejmować, jakby coś tam trzeba było, tak jak teraz na przykład kombajn tam jest spawany, e, no to nie trzeba, nie trzeba nic zdejmować, tak? W wyposażeniu standardowym mamy również obci-, obciążniki przednie, komplet, no i obciążniki tył. Mm. Tutaj <laughs> dla konstruktorów duży plusem jest, e, zamontowanie tej anteny, bo jest fajnie zamontowana tutaj właśnie za słupkiem. A może się uda? Uda się pokazać. Ona jest tak wkomponowana tutaj, że jej w ogóle nie widać. Nie ma co się martwić, że gdzieś tam w krzakach ją urwiemy. E, no bo jej nie urwiemy, tak? Nie da się, po prostu się nie da.
Co by tu jeszcze o nim poopowiadać? A tutaj taki mały patencik, jak to zwykle do, pomysłowy Dobromir, do wysypu do Anny. No tutaj z racji tego, że mamy dwie pary, mogliśmy sobie pozwolić na to, że wysyp już jest na hydraulice, no bo tutaj y, była obawa, że jak ten drut od kombajnu, od wysypu no tutaj wystawał, no to, że nam tu któregoś pięknego dnia wejdzie w tu, w szybę. No i będzie ząg, bo taka szyba tysiąc parę złotych kosztuje. No dobra, co by tu jeszcze? Wszystko jest fajnie, fajnie na wierzchu umiejscowione. Wszystkie filtry, które tutaj gdzieś tam mogą w jakiś sposób być uszkodzone, wszystko jest osłonięte osłonami, nic tu nam się nie uszkodzi. Nie wiem, czy mówiłem, w standardzie dostajemy sprężarkę, tu mamy butlę. Wystarczy tylko, jak dobrze pamiętam, zawór siły hamowania założyć, wyjścia i pompki na pedały i mamy instalację do przyczepy, do hamulców. Co by jeszcze, co by jeszcze, co by jeszcze, co by jeszcze. No cóż, chyba z rzeczy takich najciekawszych, takich, że tak powiem, na plus tego ciągnika, to chyba tyle. A, no w sumie jeszcze nie tyle. Wszędzie mamy metal. Nie ma żadnego, nie ma żadnego badziewia, tak? Nie ma żadnego plastiku. No wszystko jest naprawdę, naprawdę konkretnie zrobione. Jak na Chiny, no to Chiny się postarały, naprawdę trzeba powiedzieć. Światło mamy tutaj, lampa tylna zespolona L E D jest. Górne, górne halogeny są zwykłe na żarówkach. Niestety tutaj producent się nie pokusił, no ale to nie jest Fendt czy, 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 czy Massey, czy coś innego, gdzie tam L E D y są, ale to tam chyba też są za dopłatą. No ciągnik w takiej wersji, jak tutaj stoi na, u nas na placu, no to na chwilę, na chwilę obecną on kosztuje chyba niecałe sto tysięcy. Pytanie się pojawia na pewno, które nurtuje wszystkich, czy drugi raz bym kupił tą maszynę? Tak, kupiłbym drugi raz tą maszynę, ponieważ w dzisiejszych czasach e, trzeba liczyć koszty, tak? Trzeba liczyć koszty, no i te koszty, e, może nie tak, może małego gospodarstwa, takiego jak my, jak my sobie tam mm, robimy, gdzieś tam powiedzmy do tych piętnastu do dwudziestu hektarów, nie jest stać na ciągnik za trzysta tysięcy. No, czy tam nawet tak jak Deutz-Fahr, tam sto pięćdziesiąt, ale czy ten Deutz-Fahr e, wytrzyma półtora raza dłużej niż ten? Wątpię. Tutaj w okolicy jest też bardzo podobny, w sumie bardzo podobny. dziesięć lat temu była taka marka jak Prokmar, tak? No i, i, i rozwiązania, jakie są tu, a są tam, to jest wszystko, kurde, że tak powiem, zerżnięte. Zerżnięte jedno w drugie, tak? Fotel mamy mechaniczny Gramera.
Blokada mechanizmu różnicowego mechaniczna. Tam jakiś zegarek mamy, data, godzina. O, szyberdach jeszcze mamy tutaj na górze. Zapomniałem o szyberdachu powiedzieć. No, w standardzie jakieś tam radyjko dostajemy, zwykłe, takie najtańsze, ale w sumie co tutaj więcej nam jest potrzebne. Sorry za syf, ale właśnie przed chwilą zjechaliśmy z pola i jakoś nie było czasu. Na pewno każdy się zastanawia spalanie, tak? Spalanie ciągnika. No właśnie jest robiony test. Właśnie jest robiony test. Ciągnik pracował chyba osiem czy dziewięć godzin w kombajnie Anna. I jakiś tam delikatny dojazd do pola. No we wlewie nie widać już w sitku, czyli gdzieś tam niżej jest. Później, później sobie sprawdzimy. Godziny są spisane, znaczy nie tyle spisane, co zdjęcie jest zrobione. No i zobaczymy sobie, ile on tak naprawdę pali, jak to wychodzi. E, oczywiście ciągnik cały czas na klimatyzacji pracował, żeby nie było jakiegoś tam zafałszowania, że coś, e, że coś nam tam, nie wiem, możemy dołożyć jeszcze tego spalania. Nie. Przy takim obciążeniu normalnym, jak być powinno, wszystko hulało. Na pewno gdzieś tam ktoś sobie pomyśli, a zapłacili mu, dali mu rabat, dali mu pewnie jakąś wymianę czegoś i, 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 i mówi to, co mu każą. Nie. Nagrywam to dla was po to, żebyście e, wiedzieli, że to naprawdę maszyna, no maszyna jest prosta, tak? Maszyna jest prosta i, i gdybym stał przed, przed dylematem e, zakupowym, przed wyborem, czy mam kupić ją drugi raz, na pewno, na pewno bym drugi raz ją kupił, tak? I, i tu nie można powiedzieć. Na bieżąco, na bieżąco będę starał się coś tam dogrywać na temat tego ciągnika, jak on tam pracuje. No na pewno tutaj niepokoi mnie, to już z serwisantem rozmawiałem na ten temat, niepokoi mnie to, że gdzieś tam jakoś bardzo mocno kopci, tak? No ale to też nie ma co się dziwić, że on kopci, no bo tutaj nie mamy D P F-a, nie mamy instalacji dozującej AdBlue. To jest zwykły ciągnik, tak? Następca sześćdziesiątki, następca, nie wiem, trzydziestki, te mniejsze modele, czy jakiegoś Zetora, tylko że po prostu no gdzieś tam pokolenie dalej, tak? Pokolenie dalej do przodu. Ostatni taki rzut i będziemy kończyć. W następnych odcinkach gdzieś tam będę pokazywał, dogrywał, e, opowiem wam jeszcze, co mnie w tym ciągniku denerwuje. No jakieś tam delikatne mankamenty są, nie? No bo wszystko super pięknie, ładnie nie może być, tak? Nawet gdzieś tam w maszynie za dwieście czy trzysta tysięcy na pewno też jest coś, co by nas tam yy, drażniło, denerwowało. Także mówię, zapraszam do, na następne filmiki, obserwować. Będę się starał tam systematycznie, nie wiem, raz w miesiącu, jak ciągnik popracuje, coś tam, coś tam dogrywać. Dziękuję, pozdrawiam.